Siema, tutaj Bober, to jest trzeci odcinek serii oswajania na tym kanale w poradnikowym ten i w tym odcinku nagrywamy poradnik, jak mieć mutacje i to, i to. Dobra. To przede wszystkim trzeba mieć dwa jakieś dinozaury, chłopaka i dziewczynę. No to mamy dwa reksy. Dobra. Najlepiej by było, gdyby mieli takie same levele, ja oczywiście nie mam, więc to ciężej będzie. Mi i to, dobra. To trzeba, przytrzymuje się E na takiego tego, klika się behavior. No i włącz swatanie. No i na drugim reksie też behavior i włącz swatanie. Jak one się już zeswatają, to mają jajko. Wiadomo, są dinozaury, które znoszą jajko, są dinozaury, które od razu już rodzą no kolejnego dinozaura. Dobra, no i do takiego tego potrzeba nam jajko. Wyrzucamy. I oczywiście tutaj jak najeżdża się na to jajko, to tam ci pokazuje, czy jest zbyt zimno i takie inne. O, w tym przypadku jest zbyt zimno i trzeba zebrać materiał na ognisko. Oczywiście to jest biedniejsza wersja, bo potem są jeszcze klimatyzatory, inkubatory i takie inne. Oczywiście ja robię to na wersji biedackiej. Dobra. Weźmiemy sobie takie coś. Stawmy te dwa ogniska. Dobra. I chodzi o to, że te dwa reksy, załóżmy, to tak. Pierw przy oswajaniu, załóżmy, że oswajasz na levelu 120. To po oswojeniu dostałem to, mam ten 120 level. I jak, no i jakby jeszcze, plus jak jeszcze będzie się oswajał, to kolejne jest jakby losowanie do kolejnych leveli. I łącznie po tym masz tam któryś level, załóżmy, nie wiem, 230. I jak masz taki 200, 300 level i 200 300 level, to jak będziesz rozmnażać, to oczywiście najlepiej jak to ma się Awesome Spider, to pokazuje, ile dane są. Te, no wiadomo, to widać. I chodzi po prostu o to, że trzeba rozmnażać. Ja to zawsze tak robiłem, że rozmnażałem do skutku i wychodziły to. I najlepiej to zrobić tak. Znaleźć na przykład Rexa. Można znaleźć jakiegoś Rexa, który ma bardzo dużo ataku, a wszystko kuleje, ma bardzo mało życia. I to taki dinek jest idealny do rozmnażania.
Idealny. I na przykład może znajdziesz potem drugiego, załóżmy Rexa, który ma na przykład dużo życia, a resztę słabe. No to rozmnażasz tego z tym i klujesz, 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 aż jak będzie dziecko w sensie przejmie od rodziców dwóch te mutacje. Jak aż przejmie atak po rodzicu jednym i zdrowie po drugim. Ewentualnie potem może jeszcze staminę, udzik, wszystko, co się da tak naprawdę. No załóżmy o tak, ten Rex, ten ma bardzo dużo staminy, a ten ma bardzo mało życia. Ten ma dużo życia i staminy. Tylko wiadomo, to są duże levele różnicowe, więc no. Najlepiej to na największym, jak tylko się da. Dobra, i widzimy się w sumie, jak już to jajko się wykluje. Jesteśmy już po przerwie, właśnie Rex się wykluł. Dobra, jak już taki Rex się wykluje, to trzeba stwierdzić, czy on ma mutację, czy nie. I to można łatwo stwierdzić, jak ma się moda tego właśnie Awesome Spyglass, to popatrzcie sobie na przykład ten Rex, a tamte. 5900 życia, 5680 wagi, 650, 280. Ma takie same staty jak tamten, nasz Rex i ten, połowę z tamtego, połowę z tego, czyli nie ma żadnej nowej mutacji, nawet sobie można zobaczyć tu. I tak łatwo poznać, czy ma mutację, czy nie. I tak, uwaga, jeszcze są mutacje, tak. Są mutacje w statystyki i są mutacje w kolor. Mutacje w kolor to co? Tylko się różni w kolor skóry danego dinozaura, a w statystyki, które są bardziej ważne, znaczy ja tam wolę bardziej w kolor, nie? Ale statystyki są bardziej ważniejsze i lepsze, bo może mieć na przykład więcej obrażeń, staminy, życia, wszystkiego. Tak naprawdę. Poza tym, czyli opłaca tak naprawdę, żeby mieć mutację i jak sprawdzić, to wystarczy mieć na przykład dużo Rexów, rozmnażać się cały czas, cały czas, patrzeć, jak ma się tego moda Awesome Spyglass, opłaca się mieć go, i patrzeć sobie na przykład na tego Rexa i patrzeć na te dwa i jak nie ma żadnej statystyki lepszej niż tamte dwa Rexy, to znaczy, że nie ma mutacji, a można to też tak sprawdzić. Tu klikasz sobie, klikasz się E, pokaż drzewo genealogiczne i tutaj pokażę, ile ma mutacji po stronie męskiej, ile po żeńskiej. No i no. Plus można mieć maksymalnie mutacji po stronie matki 20 i po stronie męskiej też 20. No.
Czyli już wiadomo, jak mieć mutację. Teraz. Co jeśli już się ma taką mutację? Jeśli ma się już taką mutację, to jest świetnie, bo taki Rex jest lepszy, silniejszy. I to, a więc bardzo się opłaca mieć mutację na Rexach. Bardzo. I najlepiej, gdyby miał największy level, jaki tylko się da. Czyli najlepiej dwa Rexy na maksymalnym levelu. Jak rozmnażysz dwa Rexy na przykład na maksymalnym levelu, to jeszcze masz mutację w atak czy w życie, no to ten Rex jest już świetny. No i tak się w kółko, w kółko, w kółko, jak będziesz mieć jakąś mutację i tak w kółko, no i jakby trafisz już jakąś fajną mutację, to potem możesz ją rozmnażać i tak w kółko. Dopóki nie trafisz czegoś fajnego. Dobra, i to by było tyle ode mnie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz, jaki następny mam zrobić poradnik. Wbijcie na Discorda w link opisie. Bardzo zapraszam was tam, bo by się przydała tam na tym Discordzie moim aktywność, której właśnie nie ma. A więc bardzo serdecznie zapraszam na mojego Discorda. I to by było na tyle w tym odcinku. Siema.